Hejołka wszystkim! Witam was w kolejnym odcinku na naszym kanale i dzisiaj przychodzę do was z odcinkiem dość nietypowym, ponieważ przychodzę do was z odcinkiem z pakowania. Możecie się zdziwić, bo teraz jest kwarantanna, a ja się pakuję, gdzie ja wyjeżdżam. Moi drodzy, ja będę robiła niespodziankę Jankowi, czyli mojemu chłopakowi, i jadę do niego, bo on już tyle razy zrobił niespodzianki, że i do mnie przyjechał, a ja zawsze jak próbowałam mu zrobić niespodziankę, to nigdy one nie wychodziły i albo on się skapnął, albo coś, albo coś i zawsze, no, zawsze nie były to niespodzianki udane, a tym razem mam nadzieję, że się uda. Wszystko uzgodniłam, dzwoniłam do Janka rodziców, co było dla mnie bardzo stresujące, bardzo, bardzo, bo ja nie mam jakiegoś dobrego kontaktu z rodzicami Janka i naprawdę nie wiecie, jak ja się stresowałam, przysięgam, nawet sobie napisałam na kartce, co ja chcę powiedzieć, żeby wiecie, żebym wiedziała, żeby się nie jąkać albo coś. Masakra, no ale dobra. <laughs> Zgodzili się, powiedzieli, że to super pomysł, więc mi bardzo miło. Też pisałam do Dylana, czyli do najlepszego przyjaciela Janka, żeby on się z nim spotkał. Pod koniec tego ich spotkania ja tam gdzieś, wiecie, wyjdę od tyłu i takie uuu, niespodzianka! I to będzie super. Ja się już nie mogę doczekać. W ogóle ten filmik, ten z pakowania wstawiam już po całym wyjeździe. Jak go wstawiam, to znaczy, że niespodzianka wypaliła. Trzy dni od momentu wstawienia tego filmu pojawi się vlog. Jak coś to na Instagramie będę was informować. Tutaj macie mój Instagram. Mm, mm. Uff, ale zadyszki dostałam, masakra. Jeżeli chodzi o transport, bo możecie się zdziwić, że no jednak trochę, troszeczkę to jest niebezpieczne tak jechać podczas tej kwarantanny. Ja naprawdę zdaję sobie z tego sprawę, dlatego e, nie jadę żadnymi busami, żadnymi pociągami. W sumie też dlatego tak dawno się z Jankiem nie widzieliśmy, no bo moi rodzice też się nie zgadzali, żebym ja tak sobie jeździła pociągami i busami, bo jednak no chorych już jest coraz więcej. A akurat idealnie, idealnie po prostu ogarnęliśmy tak, że moja mama kolegę w pracy, który akurat jedzie do Krakowa. I zabiorę się z nim jako pasażer i ja pojadę z nim, bo on tam ma jakieś paczki zawieźć, nie wiem dokładnie o co chodzi. I po prostu, no dogadaliśmy się, a ja się tak na maksa cieszę, Boże, że to wypali w ogóle. Oh. I też prawdopodobnie właśnie z nim będę wracać, dlatego nie wiem dokładnie kiedy będę wracać, dlatego też pakując się nie wiem ile rzeczy brać, ale wstępnie pakuję się na tydzień, możliwe, że to się przedłuży, możliwe, że będzie, będę jechała krócej, na przykład na pięć dni, nie wiem. O, ja pierdzielę, ja się stresuję fest, bez kitu. Oczywiście wszystkie środki ostrożności będę miała zapewnione, czyli wiecie, maseczka, żel antybakteryjny, rękawiczki, wszystko po prostu ze sobą wezmę. I w ogóle nie widziałam się z Jankiem już jakieś, kurczę, trzy miesiące. Bez kitu, przez tego wirusa. Ostatni raz jak się spotkaliśmy, to Janek u mnie był i zrobił mi niespodziankę i przyjechał na jeden dzień tylko. Więc no jeden dzień z Płocka do Krakowa to nieźle, bo z Płock, z Płocka do Krakowa to jest jakieś czterysta kilometrów, więc no naprawdę Mm, długa droga. No co, no zaczynamy pakowanie. Nie chcę się tutaj też bezsensownie rozgadywać. Mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodoba, bo wiem, że w sumie jakiś rok temu, dwa lata temu to była jedna z ulubionych serii na moim kanale, czyli takie pakowanie na zieloną szkołę, bo kiedyś właśnie nagrywałam takie odcinki, co prawda kiedyś to było z dwa lata temu, ja jeszcze byłam taka malutka, zestresowana, nie wiedziałam co mówić do tej kamery, a teraz już tak na luzie z wami gadam, jakbyście byli moimi przyjaciółmi. No ale dobra, to nieważne, nie cofajmy się kilka lat wstecz, po prostu mamy to teraz, to dziś jest, oh yes, i lecimy z tym odcinkiem. Dziękuję bardzo, lecimy.
Everyone who sees us hitting the Before it comes.
Dobra, ogólnie nie mam pojęcia, w co się zapakować. Nawet nie wiem, i na ile tam tak naprawdę jadę. Bo jak zawsze do Janka jeździłam, to zazwyczaj jechałam na weekend i brałam plecak i torebkę. A teraz właśnie, kurczę, w ogóle to jest nowy plecak, więc się tak cieszę, że mogę go w końcu użyć, więc no, biorę na pewno ten plecak. I nie wiem, czy wziąć taką malutką walizeczkę, no ona jest maleńka, jak widać w porównaniu do tego plecaka, no bardzo podobna wielkość, więc albo wezmę tą walizkę i będę miała tak, wiecie, dużo miejsca, luz, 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 albo wezmę torebkę. Pokażę wam zresztą. O, na przykład Ołbaga. Mogłabym wziąć Ołbaga i po prostu, wiecie, zmieścić się tak na styk, czyli tak jak zawsze. Boże, to będzie takie dziwne, jak wezmę tą walizkę. W sensie, nie wiem, tu w ogóle mam jeszcze metkę, bo to jest y, nowa walizka. Zamówiłam na stronce B G Berlin, bardzo polecam. Super są te walizki, bardzo ładnie, płynnie jeżdżą. W ogóle na środek, patrzcie, bo w środku jest dużo fajnych przegródek. Patrzcie na to. Tu jeszcze w ogóle mam jakieś tam rzeczy mi zostały, bo to jest nowiutka walizka i nowiutki plecak, więc wiecie, idealnie. Na pewno w to się zmieszczę. Cztery dni to nie jest wcale jakoś super dużo. Hmm. Więc dobra, nie wiem. <laughs> Bez kitu nie wiem, serio. Ale podobno ma być zimno, więc muszę też wziąć jakąś bluzę, jakiś dresik na pewno. Nie będą tylko tutaj topy na ramionczka. W ogóle ja mam jakieś takie dziwne problemy życiowe. Dobra, tu mniej więcej sobie ułożyłam, co bym chciała wziąć. Pewnie będę wracała jakoś w poniedziałek. Może to się przedłuży do tygodnia. Nie mam pojęcia w ogóle, ile mogłabym tych rzeczy wziąć. Dobra, więc jeżeli chodzi o ciuchy, ja tego biorę zdecydowanie za dużo, ale jak zwykle moja mama mi kazała to wziąć. I w końcu nie mogłam się zdecydować co, więc wzięłam dwa razy więcej ubrań, jak powinnam wziąć. Więc jakby Hmm, nie zwracam na to uwagi. Wzięłam dwa te takie topiki z Bershki. One no, są cieniutkie, zajmują mało miejsca, więc jakby no spoko. I ten chyba biorę sobie na drogę, bo są strasznie wygodne. Tutaj też mam te takie topiki z Bershki, też takie, no, które teraz myślę, że są dość popularne. I biorę czarny i niebieski. Stwierdziłam, że one również zajmują mało miejsca, więc również wezmę dwa. Mogę się założyć, że w połowie tych rzeczy nie będę chodzić, ale dobra, jakby bez sensu. Biorę też takie body, można w nich chodzić bez stanika, bo mają taką podszewkę. One są z tamtego roku z Bershki. Tu jeszcze mam taki, taką zwykłą koszuleczkę dopasowaną, krótką, taki crop top po prostu z New Yorkera i taki crop top z Playboyem. Za dużo tego. Tu jest bluzka do spania. No i w sumie, w sumie tyle, więc już to wsadzam. A jeżeli chodzi o spodnie, to nie mam pojęcia, jakby jaka jest, będzie pogoda. W sensie podobno mają na przykład jutro być zimno, pojutrze ma być zimno, ale na przykład w sobotę ma już być cieplutko i w niedzielę tak samo ma być cieplutko, więc no tak ciężko jest dobrać te ubrania, dlatego muszę wziąć trochę tego, trochę tego. Tutaj mam takie spodenki, one są ogólnie do ćwiczeń, ale stwierdziłam, że je wezmę. Są fajne, wygodne i nawet tak naprawdę nawet nie ćwicząc można je nosić, bo ślicznie wyglądają ze Strong Point. Tutaj mam też takie dresowe spodenki z Mosquito, które ostatnio właśnie mi przyszły, widzieliście na vlogu na pewno. No tu mam jeszcze kolejne dresy, tylko już tutaj takie długie z Bershki. Większości osobom pewnie kojarzone, znane też z tej kolekcji. Już widzę tych ludzi, którzy to oglądają, mają takie: ja pierdzielę, kobito, ile ty tego bierzesz? No ale niestety, takie życie. I biorę dżinsy takie z takimi wiązaniami po boku. Biorę je w sumie na drogę, bo są strasznie wygodne. I jeszcze takie zwykłe, klasyczne Najzwyklejsze czarne dżinsy. No i w sumie, w sumie, w sumie to tyle. Patrzcie, znalazłam taki fajny zestaw z jakimiś buteleczkami i tutaj myślę, że sobie właśnie przeleję jakiś żel albo szampon. No to będzie super alternatywa. Tu mam szczoteczkę nowiutką, różowiutką. Jeszcze mam wosk do aparatu i dwa takie czyściki też do aparatu. Szczoteczki międzyzębowe, coś takiego, takie mini. Zawsze jak jadę do Janka, biorę taką przezroczystą kosmetyczkę, żeby jakby przez nią było wszystko widać, bo szczerze to jest super lifehack i najbardziej Wam to polecam na podróż, zwłaszcza jak na przykład szybko musicie się pomalować czy coś takiego, albo wyjmujecie żel, od razu macie w przezroczystej kosmetyczce, to jest super. Aczkolwiek znalazłam tutaj taką w gwiazdki, jak ostatnio sprzątałam. I tutaj właśnie mogę sobie włożyć jakieś żele, szampony i tak dalej, a tutaj pod spodem e, takie kosmetyki do makijażu. I tu już sobie wsadziłam rzeczy, które biorę i tu jeszcze jest miejsce na pędzle, także to jest w sumie fajne. Jezu, dobrze, że wzięłam tą walizkę. Mi się wydaje, że ta walizka to będzie jednak dobry pomysł. E, tutaj już wsadziłam skarpetki i majtki. Mam kosmetyczkę, a tutaj wsadziłam sweterek i bluzkę. Chociaż nie chcę tego brać, bo w sumie będę brała jeszcze taką bluzę, która jest do kompletu z tymi spodenkami fioletowymi. Ona jest taka króciutka. Do tego jeszcze to i do tego te spodnie pewnie. Tu jeszcze mam pasek, więc to w sumie też założę do tego. O, i tu mam jeszcze... Um, wiecie, jakby była jakaś awaria czy coś, na wszelki wypadek, zawsze warto mieć. <laughs> Przelałam sobie do tego słoiczka bazę pod makijaż, bo nie będę brała całego takiego opakowania. Poza tym to jest szklane, więc jest duża, duże prawdopodobieństwo, że mogę to rozbić, dlatego po prostu sobie przelałam.
Za uma li pris tumbis res srofris gis rais rai trus rumai sri.
To już jak jakiś niemiecki albo coś. <laughs> Dobra, jak coś to jest język Martynki, więc jak nie pytajcie się, w jakim języku śpiewa, bo sama tego nie wiem.
Gis rais rat srus rumai sri gis rais.
Dobra, nieważne, cicho. Patrzcie, tu sobie rozłożyłam rzeczy, w sensie rozłożyłam dla was, żeby wam pokazać, jak to wygląda. A nie, czekaj, to jednak tu tak, o. Dobra, git. <laughs> No więc tutaj sobie wzięłam takie, wiecie, jak do malowania rzęs, zawsze mi są potrzebne, bo zawsze wyjeżdżam, jak maluję rzęsy, więc wzięłam sobie dużo tych wacików. Wzięłam sobie takie do zmywania makijażu. Wzięłam sobie lakier do paznokci, tylko nie mam zmywacza, więc może być z tym problem, no ale mam lakier, no bo mam teraz taki zwykły i nie są to hybrydy, dlatego no wiadomo, że taki zwykły lakier może się zmyć. Balsam do ust, tu mam odżywkę do włosów z L'Oreala. Tutaj mam dwa szampony przelane do takiego opakowania, mogłam je w sumie zmieszać, no ale dobra. Gumki do włosów, perfumki moje ukochane, tutaj Martin jest, siedzi, siemano. Balsam do ciała, peeling do ciała, w sumie nie wiem po co mi to, muszę je w końcu zużyć, dlatego wzięłam balsam i peeling.
Ale to jest takie fajne.
Tu jest jeszcze żel pod prysznic taki aloesowy, a to do zmywania makijażu, żel do twarzy. W sensie miałam wziąć tą piankę z Douglasa, bo ona też jest do zmywania makijażu, ale stwierdziłam, że jednak się boję, bo nigdy jej nie używałam, a nie chcę, żeby mnie wysypało, więc wzięłam ten swój sprawdzony żel do twarzy. No i tutaj takie rzeczy do jamy ustnej, w sensie no do aparatu i do zębów ogólnie. A tutaj na dole w tej kosmetyczce mam jeszcze pędzle do bronzera, do pudru i do brwi. No i mam puder, bronzer, cień do brwi. No i tu mam jeszcze gąbeczkę do makijażu, bazę pod makijaż przelaną, korektor, tusz do rzęs. Nie biorę podkładu, bo w sumie No nie wiem, jakoś teraz się nie, mocno nie maluję, nie potrzebuję tego. A, jeszcze wzięłam y, kredkę. A, tak, wzięłam eyeliner, bo stwierdziłam, że może uda mi się zrobić kreski, ale w sumie wątpię, ale wzięłam. I jeszcze wyrzuciłam taki tonik do twarzy. Nie mam wacików, ale ja zawsze nakładam sobie ten tonik na rękę, a potem na twarz. Dlatego, no bo waciki strasznie wchłaniają go i w sumie szkoda go marnować, zwłaszcza że mam taką małą pojemność, a on jest super. Jeszcze szczotkę muszę tu gdzieś wpakować, ale szczotkę chyba włożę po prostu do plecaka. Bo wiecie, ja szczotki używam bardzo często, więc nawet warto ją mieć gdzieś przy sobie.
Ale to jest na mnie dobre.
Dobra, dobra, Marta chce mi się pomóc pakować. Tak, pięknie wyglądasz.
Aj. <laughs> No co jest z tą głową?
Biorę jeszcze ręcznik, taki szybko schnący czy coś tam i czapeczkę, taką neonkową, zieloną. Nie wiem do czego w sumie biorę ją, jest fajna. Biorę oczywiście jeszcze jakieś maseczki, tu mam jedną, tu mam jakąś z kamuflaża i tu jeszcze taką, ona w ogóle jest jakaś z jakiegoś srebra, jakby nie ogarniam, ale z nią, przez nią się super oddycha. No i jeszcze właśnie, zapakowałam też koszulkę dla Janka, bo jest na mnie w sumie za duża, a Janek chciał taką, więc jakby będzie się cieszył, mam nadzieję. <laughs> Zapakowałam jeszcze tutaj piórnik, yy, książki dwie od angielskiego, zeszyt od angielskiego i taki brudnopis, że jak coś, że jak ktoś, któryś nauczyciel zada, to żebym miała gdzie pisać, a angielski dlatego, bo pewnie pani coś zada, yy, żeby jeszcze wpisać i tu mam jeszcze różne kartki podrukowane, różne kserówki, które po prostu mam no zrobić. Jeżeli chodzi o sprzęty różne, to tu mi się przesyła odcinek i na pewno właśnie biorę laptopa, biorę dysk i przejściówkę, tam jest jeszcze jeden kabelek od aparatu, więc to też na pewno biorę. Ładowarkę od laptopa, ładowarkę do aparatu, tu mam case na aparat, w sensie teraz nim nagrywam i tutaj w tej przegródce mam taki mini, mini, mini statywik. Powerbanka, ładowarkę do iPhone'a i w sumie chyba tyle z tego, co mi się wydaje. No i jeszcze obudowę i tutaj wkładam sobie dysk i kabel od dysku, żeby to mi się nie pogubiło. Sporo tych kabli. A no jeszcze słuchawki, o których bym prawie zapomniała. Okej! I to chyba było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że zapakowałam wszystko, co powinnam zapakować. Ta, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz. Ja się tak jaram tym całym wyjazdem. Mam nadzieję, że to wypali, że będzie wszystko git i... Aj, że rodzice Janka nie wyśmieją mnie za tą walizkę. <laughs> Bez kitu. I czekajcie, za trzy dni albo cztery dni odcinek vlog. Mhm. No i tyle. Buziaki, pa, paki! <laughs>